Czytanie z Księgi Przysłów. Serce króla w ręku Pana jak płonąca woda, jak płynąca woda. On zwraca je, dokąd sam zechce. Każde, każdego droga zdaje mu się prawa, lecz Pan osądza serca. Postępowanie uczciwe i prawe milsze dla Pana niż krwawa ofiara. Dumne oczy i serce nadęte, te pochodnia występnych jest grzechem. Zamiary pracowitego przynoszą zysk, a wszystkich spieszących się biedę. Gromadzenie skarbów językiem kłamliwym to wiatr ściągany, szukanie śmierci. Dusza grzesznika pożąda zła, w jego oczach bliźni nie znajduje łaski. Gdy karzą naśmiewcę, mądrzeje prostaczek. Gdy uczą mądrego, on wiedzę zdobywa. Sprawiedliwy Bóg myśli o domu zbrodniarza, w nieszczęście wtrąca nieprawych. Kto uszy zatyka na krzyk ubogiego, sam będzie wołał bez skutku. Oto Słowo Boże.
Prowadź mnie, Panie, ścieżką Twych przykazań. Prowadź mnie, Panie, ścieżką Twych przykazań. Błogosławieni, których droga nieskalana, którzy postępują zgodnie z prawem Pańskim. Pozwól mi zrozumieć drogę Twych przykazań, abym rozważał Twoje cuda. Prowadź mnie, Panie, ścieżką Twych przykazań. Wybrałem drogę prawdy, pragnąc Twych wyroków. Ucz mnie, bym przestrzegał Twego prawa i zachowywał je całym sercem. Prowadź mnie, Panie, ścieżką Twych przykazań.
Prowadź mnie ścieżką Twych przykazań, bo radość mi przynoszą, a prawa Twoje zawsze strzec będę po wieki wieków. Prowadź mnie, Panie, ścieżką Twych przykazań. Alleluja, alleluja, alleluja. Błogosławieni, którzy słuchają Słowa Bożego i zachowują je wiernie. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Przyszli do Jezusa Jego matka i bracia, lecz nie mogli się dostać do Niego z powodu tłumu. Oznajmiono mu: Twoja matka i bracia stoją na dworze i chcą się widzieć z Tobą. Lecz on im odpowiedział: Moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. Oto Słowo Pańskie. Panie Jezu, Twoje słowa. Moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. A kto najdoskonalszy przykład wypełniania dał nam słuchania i wypełniania Słowa Bożego? Oczywiście Twoja matka. To ona odpowiedziała w swoim czasie: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa, Słowa Bożego. I my, Panie Jezu, chcemy też przyjąć taką postawę, jak Maryja.
A to znaczy, a to znaczy, że mamy też postępować jak trzeba, według przykazań. A Księga Przysłów dopowiada, jakie to ma być postępowanie. Postępowanie uczciwe. I to właśnie postępowanie jest milsze dla Pana niż krwawa ofiara. Co to znaczy? Ofiara krwawa też ma znaczenie, ale ponad tym jest postępowanie uczciwe. Gdyby to przełożyć tak na język rodzinny, małżeński, bardzo ważne są pieniądze, ciężko, krwawo zapracowane. Tak, mężczyźni tutaj obecni wiedzą, co to znaczy. Oczywiście kobiety też pracują, ale mężczyźni pracują bardziej, prawda? Bardziej pracują. Nie? A jednak, ale co chcesz przez to nam powiedzieć, Panie Jezu, że ponad ten zarobek ciężko zapracowany jest postępowanie uczciwe, wierność małżeńska, czystość małżeńska. Właśnie. I to jest też trudne. I to bywa czasem trudniejsze, aniżeli ta ciężka, męska praca, za które są pieniądze. Panie Jezu, i dalej jeszcze, co mówi nam Księga Przysłów o Bogu sprawiedliwym. Sprawiedliwy Bóg myśli o domu zbrodniarza. Nieszczęście wtrąca nieprawych. A o tym nie lubimy słuchać. Wolelibyśmy, żeby tylko o Bogu miłosiernym. A tymczasem nieszczęście wtrąca nieprawych. A my się dziwimy, skąd to nieszczęście, skąd ta nieszczęsna pandemia, powodzie, pożary i tak dalej. Ano, bo nie postępują ludzie sprawiedliwie, zgodnie z przykazaniami Bożymi.
Tak, Panie Jezu. Też śpiewaliśmy pięknie, prowadź mnie ścieżką Twoich przykazań, bo przynoszą mi radość. Tak. Jeśli chcemy mieć tę radość z życia prawdziwą, to trzeba iść ścieżką Twych przykazań. I teraz powtarzamy to, co śpiewaliśmy. Ucz mnie, bym przestrzegał Twego prawa i zachowywał je całym sercem. Tak, Panie Jezu, Ty masz swoje sposoby uczenia. Jesteś najlepszym nauczycielem. Ucz nas, jak sami mamy postępować drogą przykazań, ale też jak innych do tego mamy zachęcać. Jak my możemy nawrócić ten świat? Oczywiście ten, w którym my się poruszamy na co dzień w naszych rodzinach. A czy nie ma w naszych rodzinach takich, których by trzeba było nawracać? Chyba takiej rodziny nie ma. Zawsze ktoś tam się znajdzie. Jak do niego trafić, Panie Jezu? Do tego potrzebujemy Twojej mądrości, Twojego światła, Twojej mocy. I tak oto prosimy Cię, modlimy się. Módlmy się za wszystkich ludzi, aby zrozumieli, że prawdziwe szczęście tylko wtedy osiągną, jeśli będą postępować drogą przykazań. Ciebie prosimy.
O nawrócenie grzeszników, szczególnie w naszym narodzie polskim. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas.
Módlmy się za chorych, aby Pan przywrócił im zdrowie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o zbawienie wieczne dla zmarłego Jerzego Wypiór, jego rodziców Alfreda i Magdaleny. Ciebie prosimy.
Módlmy się o zdrową moralność w naszym narodzie. Ciebie prosimy.
Módlmy się, aby najważniejsza godzina w ciągu dnia była to godzina mszy świętej, abyśmy byli zawsze na nią przygotowani i aby jej nigdy nam nie zabrakło. Ciebie prosimy.
Prośmy o odwagę dla Kościoła, aby nie szedł na kompromis w sprawach dotyczących wiary i moralności. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o miłość i zgodę w rodzinach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za dusze konając, za konających i w czyśćcu cierpiących. Ciebie prosimy, wysłuchaj
nas, Panie.
Módlmy się o złagodzenie i oddalenie gniewu Bożego nad grzesznym światem i o szybki triumf Najświętszych Serc Pana Jezusa i Najświętszej Maryi Panny. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
O nowe święte powołania kapłańskie, zakonne, misyjne i kontemplacyjne, a także o nowe święte powołania do małżeństwa. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym za wstawiennictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa Pana naszego.
Alleluja, wznieś pod niebo głos, Pan dał chleba moc. Alleluja, Alleluja, wznieś pod niebo głos, Pan dał chleba moc. Alleluja. Chrystus Pan komunią dla nas co dzień staje się. On rozrywa grzechu pęta złe. Cóż uczynił mi człowiek, kiedy ze mną Pan? On podnosi, podtrzymuje mnie. Alleluja, wznieś pod niebo głos, Pan dał chleba moc. Alleluja, Alleluja, wznieś pod niebo głos, Pan dał chleba moc. Alleluja. Chrystus Pan komunią dla nas co dzień staje się. On rozrywa grzechu pęta złe.
Cóż uczynił mi człowiek, kiedy ze mną Pan? On prowadzi, podtrzymuje mnie. Alleluja, wznieść pod niebo głos, Pan dał chleba moc. Alleluja, Alleluja, wznieść pod niebo głos, Pan dał chleba moc. Alleluja.